No, a z perypetii dentystowych to wyszło na to, że zamiast ostatnią wizytę przeprowadzić teraz, to się okazało, że jeszcze będą z trzy wizyty kolejne. Także fajnie. Wziął w ogóle taką szlifierkę podłączoną do prądu i mi zeszlifował zęba tak, że został go tylko kawałek, dosłownie. Jak zrobię taki turbo szeroki uśmiech, to patrzę, a tam nie ma zęba. Co to? To all our fans, we have recently been served a cease... Nie mogli po polsku tego napisać? No D M C A w każdym razie z Dark and Darker. Czyli co, nie mogą pracować dalej nad gierką ze względu na to, że dostali strajka od Nexona za to, że używają, nie wiem, jakichś tam asetów czy czegoś, które Nexon dostarczył? Kurde, no mam nadzieję, że to nie wyjdzie tak, że tak dobra gra nie wyjdzie albo będzie miała problemy z wyjściem przez jakieś legalne sprawy. No słabo, no. A pamiętam jeszcze, jak oni pisali w internecie, że, że się nic nie przejmować, że to, co słyszycie, to nie jest prawdą, że nie znacie całej historii. No i jednak się okazuje, że średnio. Zamówiłem sobie kanapkę z kurczakiem. Taka zwykła, o, z Subwaya. I zobaczyłem, jaki koszt takiej kanapki jest. czterdzieści złotych za kanapkę. Jaja jak berety to są już, naprawdę. Kurde, ale to jest dziwne uczucie. Tykam językiem w ustach i tam pusto. A powinien być ząb. A jest tylko jego mała część. Szlifierkę chłop odpalił i mi go zeszlifował do takiego stopnia, że osiemdziesiąt procent zęba zniknęło. Szóstki dolnej po lewej stronie. I no czuję, no jakby go nie było, ale jest tam ten ułamek jakiś jego. <laughs> To po co ci on? Nie wiem, potrzebuję. W sumie szczerze to pytałem dentysty, czy potrzebny ten ząb? On powiedział, że no, potrzebny, potrzebny. Tak to by w jedną wizytę wszystko szło <laughs> załatwić. A tak to będzie jedenaście. Porozmawiaj z Olesją. Kurde, coś mi to mówi. Olesja, Olesja. Alesja? Kurde, ciekaw jestem, jakby <laughs> Krzysztof zareagował. Jakby Ola zaczęła streamować na Twitchu i miałaby potem więcej widzów niż sam on. Ty, tak się załatwiałem i sobie myślałem, czy na przykład PewDiePie albo jakiś mister Beast nie chciałby gameplayu z Entropii nagrać na swój kanał. Trochę by to gierce mogło pomóc. Tylko zastanawiam się, co trzeba byłoby zrobić, żeby ich przekonać. Czy kupię ci piwo? Był już jeden widz, co pisał, że ma dwanaście lat i czy na I M mu piwo. Kupię. Ale już nie pisze ten widz. Także chyba administracja Twitcha mu kupiła browarka. Zobacz, zobacz. To widziałem już. I wyobraźcie sobie, że niektórzy potencjalnie na przykład regulamin Twitcha omijają i mimo, że są młodsi niż trzynaście lat, tylko na przykład dziewięć lat i widz sobie na Diablo usłyszy coś takiego, młody widz. No i w sumie co? Znaczy nie, no kurwa, jak to co? Koty raczej tak nie mruczą, chyba że jakieś koty z anime nowelek.
Y nie będziemy potrzebowali, korzystamy
O Jezu, już, już więcej nie dodawajcie tego, bo aż mi się słabo zrobi.
Witam serdecznie, z tej strony Mirosław Zelent. Na początku tego filmu chcę
<laughs> Nie, nie, nie. Nie teraz, no. Kiedyś tam jeszcze posłuchamy na pewno takich <laughs> rzeczy. Idę po kawę, bo nie mogę. Czemu jako jedyny nie grasz polskiego Notprona ze streamerów, nie zależy ci na kasce? Yy, znaczy się pytali mnie, czy chcę, ale nie za bardzo lubię takie mocno grupowe inicjatywy. Ja wychodzę z założenia w sumie, że im więcej osób jest w cokolwiek zaangażowane, w X rzecz, wstaw za X jakąkolwiek rzecz, tym potencjalnie może być to problematyczne albo jakokol- jakkolwiek dramogenne, a nie chce mi się szczerze, tylko wolę w swoim zaciszu robić co robię. Streamer zostaje otruty, a widziałem, że jakieś tam gówno było w tym. Nie no, mam nadzieję, że nie wysłali jakiegoś tam syfu, który cię może otruć, daj spokój, bo to nieodpowiedzialny opór.
By było. Zresztą na Twitchu jesteśmy, kto tu gada o odpowiedzialności? <laughs> To, to inna sprawa. X-Gamer? Chciałbym szczerze jakieś energetyki tak na długo mieć. Znaczy się, o- oczywiście trzeba dozować, ale no, zamiast kawusi czasami taki zimny, schłodzony monsterek albo Rockstarek, przepraszam. Chciałem o Rockstarze powiedzieć. Najśmieszniejsze jest to, że były i rozmowy z Red Bullem, i rozmowy z Rockstarem, i rozmowy z e, takim odpowiednikiem powiedzmy X-Gamera, tylko oczywiście zdrowszym, i z jeszcze czymś tam. No i wszystko się, z nikim się nie udało dogadać. E, Nijak, Gary, nijak. Ryszard chyba samotnym jest zwierzakiem i nie ma wokół niego zbyt wiele zwierzaków. Ale może się to kiedyś zmieni, może będzie miał siostrzyczka albo braciszka. Kurde, tylko mam nadzieję, że nie będzie się łasił do niego, bo... Albo do niej. Bo Ryszard czasami jak dorwie swój ulubiony kocyk, to rozpoczyna proces... No co, no. Zapyla se kocyk? <laughs> No. On lubi kocyki pod tym względem. Coś piszecie o Counter-Strike dwa, natomiast jak ja sprawdzałem, to to chyba zapowiedź, aniżeli to wyszło i silniki pozmieniane. To jeszcze chyba daleko od tego, jak to wejdzie do gry. Czy nie? Dzisiaj są beta testy do C S dwa, może dostaniesz dostęp. Nie dostanę dostępu, zresztą jak się zapisać? Na tej stronie? Czy ja kiedykolwiek dostałem coś wcześniej? Izak nie dostał dostępu do bety C S A? No cóż, no jest jak jest. Ja bym też nie dostał, nawet nie składałem. Nic nie trzeba składać. Wchodzisz na C S A i jak dostałeś, to ci się w menu wyświetli. I co, i można zagrać od razu, jak się dostało? Na zwykłego C S ka się wchodzi? Tak? Ty, to chwilkę odpalę dla testu. Może akurat dostałem. Wtedy linka Izakowi bym mógł podać do streama i by sobie pooglądał, jak sam nie dostał. No w każdym razie nie dostałem najprawdopodobniej z tego, co widzę. Nie ma żadnego powiadomienia ani nic. Następnym razem może. Gracze są wybierani na podstawie szeregu czynników. Chociaż nie, bo ja dostałem kilka banów ostatnio w C S. Za zabijanie teammateów, bo mnie drażnili. Dzięki, Sajoch.
Tak to wygląda, jak dostałeś dostęp.
O kurde. Nie no, taka notyfikacja mi nie wyskoczyła, raczej tego się przegapić nie da. Takie coś mi niestety nie wyskoczyło. Izakowi też nie, chociaż tyle. Izak restreamuje innych, bo sam nie ma dostępu. No i co, no takie życie czasami jest. Ty, no inni faktycznie, streamerzy z Polski grają, a Izak się <laughs> patrzy na ich streamy, jak oni grają. No co no, to nie żart był jednak.
Gdzie mój dostęp jest, no? Tyle pieniędzy wydanych na grę i oni mi nie dają. sto tysięcy dolarów wydałem na C S A i nie dają mi dostępu.
Czekaj, no muszę zobaczyć. Co to za shot? Izaka piecze dupka.
No boli dupa, że nie ma zapra, to prawda. Bardzo mnie boli dupa, bo kurde, wydałem na, na tę gierkę, słuchajcie, tyle pieniędzy. Spędziłem w tej gierce tyle gier, skomendowałem u was piętnaście majorów w Counter-Strike'u Global Offensive, moi drodzy. Nawet na Faceicie ostatnio najebałem Niko i nie mam dostępu do bety.
Nie zapisałem się do dropów C S dwa, nie wiedziałem, że jest coś takiego. Ale Izak się zapisał i nie dostał, więc ja też bym nie dostał. A C S Beta? Yy, nie dostałem. Sprawdzałem wczoraj, jak było to poruszenie, że ludzie dostawali i Izak nie dostał, to sprawdziłem, czy czasem ja nie dostałem, ale jak zwykle gówno w worku co najwyżej. Stan gwiazda? Proszę. Ty, zapomniałem, dziś skrzynki miały być pierwsze w sumie. Dobra, to się zrobi następnym razem. Kamienie w domu? Chyba ktoś rzucał cegłą.
Gdzie ten kamol? No nie. Ale może zaliczy. To musi się znaleźć w śmieciach, bo inaczej nie zaliczy mi questa. A wyrzuciłem to przez zamknięte okno, a drzwi są zamknięte. Już się rozpieprzyła gra, jeszcze grać nie zacząłem. Chyba jakby mi się tak telewizor włączył nocą i biały szum by był, którego nigdy nie widziałem, bo nawet nie mam telewizji, to by mnie nie było w tym domu następnego dnia. I nawet nie żartuję. Kurwa no! Po co takie rzeczy? Było dobrze jak było. Siemano. Kurwa, no po co, po co? Podświetlone, więc idzie się połapać chyba. Nie. Proszę, no. Nie. Daj spokój. Ale są osoby, co lubią e, starsze kobiety. To zazwyczaj się tak mówi, jak się mówi o sobie, ale to nie jest o mnie, przysięgam. Takiego znajomego jednego mam, co lubi. W takim wieku już, no, no takim starszym, że <laughs> jak mi zaczął opowiadać i mówi, do, zaczyna zdanie od wypowiedzi, że wyobraź sobie, że sześćdziesiąt pięć lat i dalej to już tam nie za bardzo. O, dobra. Skurwa. Hardy. O nie, to jest pamięciowa. Dobra, to, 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 oj. To nie da rady, to jest najcięższe, bo z moją pamięcią jest jak jest. Easy, to powinno siąść. jeden, zero, zero, jeden? Kurwa. Dwa zera obok siebie, gdzie? Ty, no nie widzę. Gdzie? Nie widziałem, no. O, to musi się udać tu. Jeszcze raz! I to najcięższe to gówno. Kurwa no! Nie wiem, czy to byłby koniec gry. No nie, no. Access token rejected. Kurwa no! Jak zwykle. O Jezus. No i zobacz, jeszcze się porusza. Kurwa, ale psycha pada. Nie wiem, może to komórką nagram następnym razem. Hard cztery? Tego jeszcze nie widziałem. sześć zero sześć zero x sześć zero. No kurwa! To jest o nie zero. Nie, no to było o nie zero, no kurwa. Pomyliłem o zero, no bo czcionki takie używają i się dziwią potem. Szafę sprawdź, jej nie, nie otworzę na pewno. The only way to defend yourself is to kill the hitman first. Kurwa no! Leki, kurde leki. Nie rozumiem, o co tu chodzi. Demons, I need the light. Kurwa! To mi chodzi po pokoju. Chyba że tu chodzi w tej grze o to, żeby wytrwać po prostu i się samo to rozwiąże. <laughs> Proxisy ogarnąć. Hitman. Za długo się go nie pozbyłem. Ja pierniczę, jakie to jest ciężkie. A, oczy. Oj, kurwa!
Buy new A P I, search.
Kiedy obiecany Bloodborne stream?
Kurwa! Hitman. Ogarnij się i przejdź to w końcu, to nie jest taka prosta gra. Cięższe niż Souls-like'i. To są Souls-like'i, ale umysłowe. Ciężkie to! Zobaczymy, ile procent się zainstalowało. Odszedłem od kompa, jak było sześćdziesiąt jeden procent. A jest? Podziękuj za... Dzięki, nie podziękuję. Co to kurwa było, ty? Nie było tych mechanik kiedyś. Żeby tylko Hitmana nie nasłali nowego, że mógł... Kurwa mać, no. No kurde, gdzie to zrobić? Bo nie pamiętam. A zaraz, zaraz przyjdzie po mnie, jest tak dobry run. Czekaj, wie ktoś może? A zaraz Hitman przyjdzie, a już wszystko mam prawie. No szkur. Nie mogę escape'u nacisnąć, a domofon mi dzwoni, no szkur. Jak? Nie ma szans, ty. Już czuję, że jest w zasięgu przejście tego. Na początku się czułem bezsilny opór, nie wiedziałem, o co chodzi. I jak? Teraz myślę, że nawet przy tym runie może to siąść. Bo wiem, co trzeba robić. W końcu i nareszcie. Jeszcze żaden Hitman na mnie nie siedzi, więc w pytkę. Hard, niestety, na starcie. To czy to? Góra czy dół? Obok? Niżej. Kurwa. Ajajaj. Będą dwa albo trzy haki, które trzeba rozwiązać, żeby się dostać na tą stronę. Lecimy. No nie no. Hard dwa jeszcze. Kurde no. Nie mogę no. Dobra. No i to samo. No i teraz najlepiej nie robić nic. Czekać z taką psychiką. Bo jak będzie duże R N G niefortunne, to będzie zgon. Czekam na wiadomość o lekach i będę strony dalej przeglądał. Czyżby to wiadomość? Kurwa! Wygrajmy coś dzisiaj. Grałem przed streamem dziś trochę i wszystkie gry źle poszły. piętnaście wyjebek, dziewięć wyjebek, dwanaście wyjebek. <laughs> Nie wiem, no nie idzie na tym A D carry. To jest chyba moja najsłabsza rola. Ale wygrane były. Winning streak jest, jest. Zajebiście. Ale nie chodzi koniecznie o to, żeby wygrywać, bo bym grał las, tylko żeby się pobawić trochę. Dlatego gram A D carry. I bawię się zajebiście, jak trafię na Siona, który ma osiem tysięcy H P i trzysta pięćdziesiąt armora. Jak gram sobie na przykład Ezrealkiem albo Lucianem. Rozrywka przednia. Na Discorda nas zapraszają. Hej Polacy, chodźcie, Discord, Kacperek, jestem z bana.
To co, idziemy?
Nie.
<laughs>
<laughs> Bo usłyszymy N-worda pewnie. No nie mogę, no. Jak miał obrażenia troszkę większe. Co tu się kurwa dzieje? Go next, nie ma sensu. Nie, widzę, ja flashuję.
E, no, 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 no.
Chociaż? Ni chuja. Kurwa i bez obu summonerów, mimo że Warda mamy wszystko i tak wyjeba.
Trochę za późno chyba.
Jak mnie to drażni, takie coś. Bez heala, proszę nie leśnik, no szkurwica. No i chuj.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Widzę, widzę. Ty co on robi? Intuje? O.
Jednak nie. Myślałem, że mogę go poobijać. No nie mogłem. Szedł jak bot. I zastanawiałem się czemu. Nie, znowu trafił, kurwa. Dobra. Nie wiem, cofam do tyłu, on zawsze do tyłu te huki rzuca. Może po prostu powinienem iść też jak bot. Myślisz, że jest, nawet jak jest sama, to o nie, nie, nie. Co to kurwa się dzieje tu na tym bocie? No grać się nie da. Naprawdę. Co to za pojebana gra?
Ten Nunu ma dziewięć zero dwa.
Się nie da zagrać normalnie. Nie uciekam. Jak bot. No i chuj. I teraz nie rzucił do tyłu. A jebać.
Dawaj do mida, do mida.
Idę, idę, idę. Oni są low, kurczę.
Nie, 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 nie.
Ja pierdolę. No nie wiem. Weź, kurwa. Proszę, A F K face check. O ja, w moich drużynach tylko to jest.
Chłopaczek ten znalazł.
Asystkę chociaż. Ty, domofon. No nie mogę, no. Ty to do mnie? Muszę odejść od kompa chyba. Już jestem. Ja pierniczę, no. No nie pomogło to w laning phase ani trochę. O Jezus, wraca człowiek po przerwie, jakieś Immortale trzy, a to jest Ascendant jeden. Wypuszczam osłonę. I heada przez ścianę, kurwa, dostałem już. dwa sześć do ugrania? Jak najbardziej. Tylko mamy sowę nawet bez jednej asysty. zero osiem zero. Sowa, wake up.
On me. Yeah, just a bit more, just a bit more.
Kurde, a mogłem nie klikać go next. Znaczy go next. W sumie w pierwszym Valorancie. Ty, dało mi wschodzącą gwiazdę dwa? To już najwyższy moment, żeby skończyć. Już mi się ręce z mózgiem nie współpracują. Dobra, no, uciekam. Pa, pa. Trzymajcie się.